Przepraszam bardzo, co pani robi? Nie widzi pani, że to pole zajęte?
Znacie tego staruszka? Carcassonne kończy w tym roku dwadzieścia planszówkowych lat, czyli jakieś sto dwadzieścia w przeliczeniu na ludzkie. Z tej okazji zapowiedziano już edycję jubileuszową, która będzie zaledwie wisienką na wielkim, ociekającym lukrem i dolarami torcie składającym się z kolejnych reedycji, dodatków i wersji gry. Madzia, Carcassonne to istniejące zabytkowe miasto we Francji, prawda?
No tak.
Wytłumacz mi w takim razie, kto wymyślił Carcassonne Star Wars? Czy to nie trochę tak, jakby nazwać grę Sandomierz Gwiezdne Wojny?
Nie jest to pierwsza kultowa gra, której się przyglądamy. Kilka miesięcy temu recenzowaliśmy Catan i w skrócie doszliśmy do wniosku, że jest to bardziej sentymentalny relikt przeszłości niż niezbędna pozycja we współczesnej kolekcji. Dlatego nic dziwnego, jeśli część z Was czuje pewne obawy, widząc, że po raz kolejny sięgamy po ich ulubionego klasyka.
A niepotrzebnie, bo Carcassonne to ponadczasowa gra i prawdziwy kamień milowy w historii planszówek. W przeciwieństwie do Catana nie mamy nas obietnicą czegoś, czego w tym pudełku nie ma. A wręcz przeciwnie, dostajemy tu więcej niż na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać. A jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o grze i o tym, dlaczego nam się podoba, chodźcie ze mną. Tura każdego gracza w Carcassonne zawsze zaczyna się od dobrania kafelka i dołożenia do tych na stole krawędzią, tak by wszystko do siebie pasowało. Mm. Tak. O. Nice. Na potrzeby tej scenki użyliśmy kafelków z wersji Big Box. I jak widać, w niej niestety niektóre nie są idealnie spasowane. Ale nie zrozumcie mnie źle. Jeśli w ogóle jest to jakiś problem, to tylko dlatego, że poza tym układanie tego sielskiego krajobrazu daje tak dużą przyjemność. A inni gracze zadbają już o to, żeby nie było zbyt łatwo.
O! To ile tam zostało kafelków, żebyś mógł dokończyć to miasto? O, tylko jeden. Jaka szkoda.
Ale oczywiście to nie jest pierwsza gra, która wykorzystuje mechanikę układania kafelków. A nie, czekajcie. Carcassonne to jest właśnie jedna z pierwszych gier tego typu i prawdopodobnie pierwsza nowoczesna planszówka, która samo układanie tych kafelków zrobiła sednem rozgrywki. Ale nie tylko ta wariacja na temat puzli sprawiła, że Carcassonne stał się takim ponadczasowym klasykiem. Jak pewnie zauważyliście, nie wszystkim graczom w równym stopniu zależy na ukończeniu poszczególnych elementów krajobrazu. A to dlatego, że w tym pudełku mieszkają tacy oto kolorowi ciut ludzie. O, patrzcie, jaki uroczy. Ale Kamis, przecież ja jestem poważnym panem rycerzem. Ależ oczywiście, jak tylko dorośniesz, możesz być kim tylko zechcesz. Za każdym razem, gdy dokładamy kafelek, możemy postawić takiego podwładnego na znajdującym się na nim mieście lub drodze. Jeśli zajęte w ten sposób przez nas miasto zostanie ze wszystkich stron ogrodzone lub gdy nasza droga zostanie z obu stron czymś przerwana, natychmiast otrzymujemy pokaźną sumę punktów. Tak samo możemy zająć klasztor, który da nam punkty, gdy tylko zostanie ze wszystkich stron otoczony płytkami. No i są też chłopi. Taki położony chłop zajmuje całe wyznaczone przez drogi i miasta pole, leży tam do końca gry i dopiero wtedy daje nam dodatkowe punkty za każde ukończone miasto, z którym to pole graniczy.
A, to o to chodziło w tej scenie na początku.
Naszych kolorowych koleżków nie możemy jednak kłaść na miastach, drogach i polach przylegających do tych, które zajęli już nasi przeciwnicy. To, że nie możemy tak po prostu zająć czegoś miasta, tylko potęguje tą atmosferę współpracy przy układaniu tego błogiego pejzażu. Ale nikt nie powiedział, że nie możemy na przykład dołączyć już istniejącego miasta do któregoś z naszych.
Co? Nie może być!
I tutaj właśnie zaczyna być widać, dlaczego ta gra nie jest tak losowa i oczywista, jak mogłoby się na pierwszy rzut oka wydawać. Spójrzcie na tą uroczą wieś, którą zaczęliśmy układać wcześniej. Mógłbym taki kafelek dołożyć tutaj i kontynuować rozbudowywanie swojego miasta. Ale inny gracz zaczął tu budować bardzo ładną i dającą dużo punktów metropolię. Mógłbym więc zacząć tu nowe miasto i liczyć na to, że w najbliższych turach uda mi się je ze sobą połączyć, zmuszając w ten sposób właściciela tego przybytku do podzielenia się ze mną swoimi punktami. Takich sytuacji, które można łatwo przeoczyć, jest tu więcej, ale przyjemność ich odkrywania pozostawię już Wam. Zwykle są to dość proste decyzje, ale nie dajcie się zwieść wrażeniu, że to tylko gra o dopasowywaniu losowych kafelków.
To właśnie to połączenie sielanki budowania z bezwzględnością zajmowania sprawia, że Carcassonne jest tak nieśmiertelne. Mamy tu przecież rzadko spotykaną w codziennym życiu sytuację, jakbyśmy z jednej strony z naszymi sąsiadami się prawie przyjaźnili, ale z drugiej strony wiecie, kij w szprychy.
No dobra, przyjacielu. Skończyłeś już? Kamis pokazał Wam zawartość podstawowego, klasycznego pudełka, które dla mnie jest co najwyżej jak wersja demo.
No, ale jak takie dobre demo, na przykład takiego Tony'ego Hawka, gdzie dostaliśmy cały poziom i możemy godzinami się świetnie bawić, zanim w ogóle pomyślimy o jakiejś pełnej wersji.
Dlatego ja pokażę Wam, jakie urozmaicenia proponują nam sami twórcy. Przede wszystkim, jeżeli teraz kupicie podstawową wersję, od razu dostaniecie w niej dwa mini dodatki. Widzicie tę płytkę z ciemniejszym rewersem? To kafelek startowy z podstawowej wersji gry. Zapomnijcie o nim. Zanim zabierzemy się za budowanie naszych pięknych zameczków, musimy ustalić, gdzie płynie rzeka. O, tu jest. Dzięki temu już na starcie mamy większy wybór co do tego, gdzie dołożyć właśnie wylosowaną płytkę. To powoduje, że na początek rozgrywki nie jesteśmy aż tak ograniczeni i od razu zaczyna się właściwa gra. A dodatkowo, układając płytkę rzeki, możemy od razu wystawić tam naszych wiślanych plażowiczów, którzy od rana rozstawiają swoje parawany. Natomiast drugim dodatkiem jest opat, czyli specjalny pionek, który mogę umieścić tylko w klasztorze lub opactwie. A co to opactwo? To taki klasztor, do którego wstęp ma tylko ten ludek z karmnikiem na głowie. Jednak nasz wywyższający się kolega ma jeszcze jedną dodatkową funkcję. W dowolnym momencie może zapomnieć o swoich ślubach i zapunktować za nieukończony obszar.
I mamy totalnie inną grę.
No nie. To wciąż ta sama prosta, szybka gra do popołudniowej herbatki. O patrz, Janinko, za to miasto to dostanę aż dziesięć punkcików.
A, Grażynko, zobacz, nawet więcej. Tutaj, o, cztery punkciki za tarczki przegapiłaś.
O, masz rację, a ja nie zauważyłam, ale wystrzeliłam do przodu, no popatrz ty. A powiedz mi, Janinko, czy ty jeszcze się widujesz z jakimiś koleżankami, czy już ci wszystkie pomarły?
Nie poumierały, nie poumierały. Co ty pleciesz? Codziennie podlewam. Słuchaj, kochana, musisz mi koniecznie powiedzieć, co ty dodajesz do tych naleśniczków. Są przepyszne.
Mimo że mamy tutaj troszeczkę większe możliwości decyzyjne, to niektórzy gracze nawet tego nie zauważą. Ale to dobrze, bo to ma być gra, którą mogę wyciągnąć w każdym towarzystwie i która szybko się kończy. Czasami może aż za szybko? Bo chociaż rozgrywka jest tu bardzo przyjemna, to zawsze na koniec czuję nieprzyjemny niedosyt, że gra skończyła się, zanim tak naprawdę miałam okazję się wykazać. Tak wiele możliwości, a tak mało kafelków. Podstawowe Carcassonne jest jak życie. Za krótkie i kończy się, zanim człowiek zorientuje się, o co chodzi. Dlatego warto zainwestować w jakiś dodatek. Praktycznie każdy jest dobry. Bo powiedzmy to sobie szczerze. Chodzi nam o dodatkowe kafelki i możemy z nich korzystać nawet bez wykorzystania dodatkowych zasad. Ja polecam Karczmy i Katedry. Głównie dlatego, że dodaję dodatkowy kolor pionków i możemy grać aż w sześciu graczy. A poza tym zasady są bardzo mało inwazyjne. Przede wszystkim nasze drogi i miasta mogą być lepsze i lepsiejsze. Nagle muszę się zastanowić, czy aby na pewno chcę podbić wartość mojego zameczku? No, oczywiście, że chcę. Przecież to da mi więcej punktów. Ale jest to też bardziej kuszący kąsek dla moich przeciwników. A dzięki dużemu pionkowi jest tu łatwiej przejmować cudze obiekty. Z tym dodatkiem muszę bardziej uważać na to, który ruch jest dla mnie bardziej opłacalny. Czy użyję mojego dryblasa jako ochroniarza mówiącego nawet nie próbuj, i tak nie dasz rady? Czy raczej rzucimy go na pierwszą linię frontu, aby skutecznie przejmował punkciki naszym przeciwnikom? Ale może też się okazać, że zablokujemy go w miejscu, które i tak nikogo nie interesuje. A nam by się teraz przydał. Z tym dodatkiem nasze urokliwe zameczki potrafią zamienić się w krwawe pole bitwy.
Jak widzicie, Carcassonne aspiruje do niemożliwego, czyli do zadowolenia wszystkich. Czy to rodzin, czy sporadycznie grających przyjaciół, czy nawet największych planszomaniaków. I co ważniejsze, to co niemożliwe okazuje się całkiem możliwe, bo zaryzykuję stwierdzenie, że nawet najzagorzalsi sceptycy przy odrobinie życzliwości znajdą tutaj coś dla siebie. Dlatego wyjdzie w graniu z przyjemnością poleca Carcassonne.
Stop! Gdzie mi z tą odznaką? Kamis, czy ty się nie zapędziłeś? Podstawowe Carcassonne jest całkiem nudne.
Nudne. No okej, gra bywa dość płaska i faktycznie robimy tutaj cały czas to samo. Ale po pierwsze, rozgrywka rzadko trwa dłużej niż godzinę i przy dwóch graczach jest naprawdę zacięta. A po drugie, jest tu po prostu jakaś taka magia, która sprawia, że mamy ochotę na przyjacielską pogawędkę i wspólne odprężenie przy planszy. Nie wiem, może to to układanie kafelków, ale jest tu po prostu coś naprawdę pięknego.
No okej, tym kafelkom rzeczywiście ciężko się oprzeć. O czym chyba najlepiej świadczy to, że kiedy przygotowywaliśmy ten materiał, Kamis podświadomie zaczynał układać kafelki, które leżały przed nim na stole. O, a tutaj mamy ścieżkę, czyli tu jest drugie pole i tutaj już wolno mi się położyć.
Co ty do tych naleśniczków dodajesz? Są przepyszne. No może nie aż tak przepyszne. <laughs>